Sylwestra dziś potańczysz, a w realu błyszczysz. Sylwestra dziś potańczysz, a w realu błyszczysz. Siemanko widzowie, z tej strony Paweł. Oczywiście widzowie, mam y, domek dla y, Lilki, y, ogólnie będziemy tutaj wspólnie mieszkać dla Lilki, Antka i Franka, czyli Franady. Widzowie, oczywiście ciekawe jaka będzie y, reakcja i, na nich i widzowie, ogólnie chciałam tylko powiedzieć, że właśnie Franady nie ma, dlatego że no y, Franada jest chory, więc y, dobra, idziemy sobie mm, najpierw do Lilki, ona już tutaj chyba sobie udekorowała jakimiś światełkami czy coś, więc hopa, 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 biegniemy już widzowie. No, dobra, pukamy.
Dobra.
Halo, halo? Jesteś tu?
O, hej.
Cześć. O, jeszcze idziemy do y, a, y, Antka, bo y, mam dla was niespodziankę, tylko jeszcze nie wiecie jaką. Dobra. Idziemy do środka. Halo, halo, Antek. Idziemy do niego oczywiście.
No co, no co, co, co tam?
Cześć, co ty tam robisz?
Troluję TikToka, co ślepe?
No widzę, widzę. Dobra, e, mam dla was niespodziankę, tylko gdzie jest Lilka?
Ja jestem przed wejściem. O tu.
A kto to tu bałwana zrobił? To, to ty, Antek?
Ja, ja nie postawiłem.
To są świąteczne dekoracje, okej?
Dobra, dobra. No tylko tak w domu. Dobra, nieważne, mam dla was niespodziankę. Widzicie, co jest
Ty, człowieku, co to jest za gigantyczny dom dwa razy większy od mojego w naszej okolicy?
tutaj? E, będziemy tam mieszkać we w trójkę. We czwórkę, bo jeszcze jest Franada.
Jo, Peter! Dobra, kupię. Ja sobie ostatnio jego tak, ja sobie ostatnio takie nowe pogo kupiłem.
No.
Ogólnie.
Będziemy tutaj mieszkać we w trójkę.
Więc lec, lecę.
W sensie będziecie mieć tam domek, ale wiecie. Ogólnie to będziemy we w trójkę. Chodź, Lilka. O, subuj!
O Jezus Maria.
Lilka napisała subuj. Dobra, ej, fajnie, subuj, no. Widzu, subuj ten kanał. O, dobrze Lilka napisała, no.
Zostaw mnie, zostaw suba i nie bądź paruwa.
<laughs> Ej, dobre, dobre, no. E, no i tak, to będzie i wybierajcie sobie pokoje. Ja chcę, y, zaraz zobaczymy. Dobra, więc tak, to, to będzie nasz y, wspólny domek. Wy będziecie mieli tam też osobno, jak będziecie chcieli. Y, I to będzie nasz we w trójkę. Ja też mam tam domek widzowie, więc ja też będę mógł y, też tam spać, nie? Y, dobra, więc...
Ja mogę, ja mogę mieć w sumie tutaj pokój.
Y, dobra, ty tutaj, Lilka.
Ja mogę tu.
Y, ty tutaj, tak?
Ja tu, ja tu mogę mieć, no.
To napisz sobie tabliczkę, to napisz sobie tabliczkę, drew na przykład. Będzie wiadomo. Bo Franada jest chory.
No dobra.
Dobra.
Chwila.
Dobra.
O.
I ja myślę... Nie no, w łazience nie chcę mieszkać, nie? Ja chyba na dole, ja chyba na dole.
Na dole mogę.
No dlaczego?
To jest sypialnia.
Ej, nie ma innej?
Ej, s- Ej, jest!
No to możemy się zamienić. Ja mogę mieć na dole.
Dobra, jest na dole i ja będę mieć... Chwila, albo tu, albo tu, ale chyba wolę tutaj. No, tutaj jest większe światło. Dobra, więc tu będzie moje. Tutaj daję, chodźcie wszyscy na dół, jak macie już y, podpisane, że na przykład Drew i Lila. Dobra, więc ja,
Paweł Jumper!
Dobra, ja sobie tylko dam tabliczkę.
ja już daję tabliczkę, że to jest moje, cyk. Dobra, jest dobrze. Napiszę Pawlogadu.
W ogóle widzowie, napiszcie w komentarzach, jak oceniacie nasze świąteczne skiny. Bo zmieniliśmy.
No, tak. I to są nasze prawdziwe skiny, nie że y, my sobie zrobiliśmy ogólnie w tym, w awatarze w, y, na Brookhaven, tylko po prostu rzeczywiście sobie zrobiliśmy.
No.
No dobra, więc tak.
Co prawda tani, bo tani. Jedyne co było drogie to czapka Mikołaja, ale no jakoś się przeżyje.
No tak, dziewięćdziesiąt robuxów. Dobra, to jest, to jest mój pokój. Chyba dosyć fajny, nie? I my tutaj będziemy na przykład, y, nie wiem, y, my będziemy po prostu tutaj sobie, no, siedzieć i na przykład rozpalać grilla.
Jezus Maria, od kiedy w Brookhaven jest tak biało?
No właśnie, nie wiem.
Ale mamy śliczny widok.
A ogólnie...
Ale fajny widok. Ile oceniacie? Ile oceniacie y, to? Jeszcze mamy basen. Ile oceniacie ten cały domek?
O człowieku. To ja wam powiem tak, widzowie. sześć, siedem na dziesięć. Na dziesięć. sześćdziesiąt siedem na dziesięć.
O, sześć siedem na dziesięć, tak? Ja też sześć siedem na dziesięć.
No, dokładnie.
sześćdziesiąt siedem na dziesięć. Ej, widzowie, wiecie, jaka powinna być najlepsza w szkole ocena? sześćdziesiąt siedem. <laughs> To jest sigmowska ocena.
Nie, no dobra, to by była trochę przesada, ale nieważne.
Dobra. Yy, czyli powinna być tak, jedynka, dwójka, trójka, czwórka, piątka, szóstka i sześćdziesiąt siedem.
Dobra, ogólnie...
Czyli sigmowska ocena.
<laughs> Nie no, człowieku.
<laughs> A tak w ogóle to...
Jak przeszliśmy z tematu naszego domu do six seven? Nieważne.
No dobra, dobra. Dobra, widzowie, yy, no to tak. Yy, gdzie ty jesteś, Drew? Jeszcze chciałam zobaczyć ten domek, bo ja go wykupiłem za dwa miliony. Nie no, żartuję, za dziesięć milionów. Niestety.
Ej, a w ogóle kiedyś y, zamiast fontanny na spawnie chyba była choinka.
Kurde, człowieku, taka willa.
Tak, tak. A teraz jest na spawnie choinka?
Ej,
Nie.
A, to szkoda.
słuchajcie, ja wam jeszcze muszę coś pokazać.
Słabo.
Kupiłem, ja też sobie coś kupiłem.
Wór z, prez- z prezentami. Gdzie?
Ja też sobie coś kupiłem.
Tak?
Tylko no to trzeba trochę iść. Poza domem.
E, chodź Lila. Może coś też dla nas y, Drew przygotował?
Idę.
Ojejku, skoczyłem, dobra. E, ja też mam oczywiście pogo, widzowie.
Dobra.
Dobra, e, to już jesteśmy, tak?
No, dobra, chodźmy. Tam.
Dobra, tutaj Lilka jest oczywiście też. O, Lila, jak ty skoczyłaś?
Na komisariat, to jest na komisariacie.
Co?
Nie wiem, czy to
Nie, ja nie mogę tak
Uwaga.
widzowie jest do końca legalne.
wskoczyć.
Nie wiem, widzowie, czy to jest do końca legalne, żeby tu być. Ale jeszcze zaczekamy na Lila, żeby weszła na dach, polisa- na dach komisariatu, Lila.
No nie wiem.
A, dobra, już wiem jak to.
Dlaczego ty drabiny?
Dobra. Jestem.
Ale po co drabiną? Przecież y, od środka się wchodzi.
No bo ja nie mam kogo.
Y, ale da się od środka, od środka.
Ale możesz...
Dobra, nieważne.
Dobra.
Dobra.
I uwaga, odsuńmy się, Lila, bo coś może to być wielkiego.
I uwaga, wejście.
Odsuńmy się.
Uwaga. Od, odsuńcie się trochę.
Y
Pam, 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 pam.
Wow.
wow! Możemy tym polecieć?
No, wsiadajcie na miejsca.
A nie dostaniemy bana?
A nie mam pojęcia.
Oh my gosh.
<laughs> Dobra.
Lila, nie wyleć stąd.
Możemy patrzeć na Brookhaven z góry.
Lila, nie wyleć stąd.
Widzowie, to jest śliczna sprawa.
Nie skacz, Lila.
Nie! Jezus Maria! Dobra, nie, będziemy musieli chyba coś z tym zrobić.
Co się stało?
Chwila.
Lila spadła?
Tak.
Dobra.
Jezus Maria, czekaj!
To jest śnieg na szczęście. Gdzie ty, gdzie ty, Lila, jesteś?
Jestem na dachu.
Na jakim dachu? Czego?
Na policji.
Dobra, ej, dawaj, chodź na dach policji.
Dobra.
Ale, ale wi- jak widzowie widzicie, to Lila przeżyła.
<laughs>
Mówiłem ci, żebyś uważała, Lila.
Dalej się zastanawiam jak.
Dobra, lepiej, żebyśmy tym nie latali. Może w następnych odcinkach będziemy, bo chciałam jeszcze z- zobaczyć ten domek. Dobra, to dawaj.
No.
Ten, ląduj.
Jestem.
Dobra, to już może... Dobra, wyląduję już, żeby nie było.
Oła, dobra, już wylądowałem. W sensie ja już spadłem. Dobra, to tak. Y...
Boże święte widzowie, ja totalnie nie umiem w parkowanie, ale chyba nie wyszło źle.
Dobra, widzowie, więc sobie y, lecimy do domku. Lila też z nami już jest. Dobra. Y, no to tak. No to ogólnie domek chyba fajny, prawda? Będziecie tutaj też ten?
No. A, chwila.
Daj go.
Jest, jedyne co jeszcze będziemy musieli w tym odcinku zrobić, to przeznaczyć pokój dla Franady.
No tak, właśnie dla Franady, bo Franada jest chory i w ogóle nie wie, że coś takiego przygotowaliśmy, więc możliwe, widzowie, że w następnym odcinku go zobaczycie. Więc tak, y, pokój dla Franady.
No.
Ej, ja wiem, na dole, na dole, bo jest koło mnie jeszcze drugie miejsce. Na dole jest miejsce, idealne dla Franady i patrzcie, tu jest y, dla mnie, nie?
No. Widzowie.
Dobra, widzowie, i tu będzie dla Franady.
Fartnęło mu się.
No, fajnie ma, fajnie ma. A ja tu.
Widzowie, napiszcie w komentarzach, który pokój jest lepszy. Czy Franady, czy Pawlogadu, czy może mój, jeszcze tam wejść, jeszcze Paweł tam wejść, żeby widzowie widzieli.
Dobra.
Czy może, uwaga, mój. Uwaga. Zobaczcie, jeszcze tutaj jest.
Czy może Lilki?
Taka łazienka. Zobacz. Tutaj jeszcze jest łazienka, zobacz.
No jest łazienka, jest.
Widzowie, patrzcie.
Ej, patrzcie, jaka w ogóle widzowie garderoba.
Tutaj przebieranie. No. I czy może Lili, pokój Lili.
Czy może ta, Lili, Lilki.
Jeszcze tutaj jest wyjście na balkon, więc to jest plus.
No fajnie. Ej, patrzcie, jakie widoki zarąbiste widzowie.
Kurde, ile tu będzie wspomnień z tego.
No. No to widzowie, zostawcie łapeczkę do góry, my się z wami żegnamy. Papa, do kolejnego odcinka.
Baba.